Dzień dobry wszystkim. Witam Was bardzo serdecznie z mojego ogrodu. Tak, pokażę Wam, zobaczcie. Jestem u siebie w ogrodzie, po prostu stworzyłam dziki ogród i tu jest roślina, o której dzisiaj chciałabym Wam coś powiedzieć. Wszyscy znacie na pewno tą roślinę, dużo o niej słyszeliście. Jest to bylica piołun. Roślina, która jest stosowana w walce z pasożytami. Jest również polecana przy różnych dolegliwościach ze strony układu pokarmowego. Ta roślina ma bardzo silne działanie i jest też również silna w smaku, czyli jest bardzo, bardzo gorzka. Nie będę tu Wam opowiadać, bo chciałam nagrać krótki filmik. Wszystkiego się można dowiedzieć, wczytując się w wiele artykułów czy oglądając dużo publikacji, nawet w internecie. To jest bylica piołun, która rośnie sobie na moim ogrodzie. Bylica piołun wygląda właśnie w taki sposób. Nie wiem, czy tutaj dobrze widać w tym telefonie, ale ona jest srebrna. Jeśli macie wątpliwości, jest taka bardziej zielonawa, to zawsze ma srebrne te końcówki listków. Jest również srebrna z drugiej strony. Bylica piołun jest bardzo, bardzo gorzka i jest najczęściej stosowana właśnie w walce z pasożytami. Taką, ten piołun, taką bylicę piołun dostaniecie w moim sklepie. Jeśli nie macie możliwości sami zebrać bylicy piołun ani jej znaleźć, w moim sklepie znajdziecie bylicę, która jest ziołem niesterylizowanym, nie jest poddawana tak zwanej higienizacji, czyli nie jest naświetlana lampami U V. Jeśli potrzebujecie bylicy piołun głównie ze względu na pozbycie się pasożytów, chcielibyście przeprowadzić odrobaczanie, to posiadam również kapsułki, gotowe kapsułki, czyli nie musicie jej pić, nie poczujecie tego gorzkiego smaku. Te kapsułki zawierają również wrotycz oraz goździki. Kuracja jest opisana na opakowaniu. Również w moim ogrodzie, tutaj przy warzywniaku, jak widać, wyrosła mi również bylica pospolita, bardzo blisko bylicy piołun. I teraz pokażę Wam bylicę pospolitą. Wygląda bylica pospolita. Tutaj wyraźnie widać, że nie jest ona srebrna. Nie ma srebrnych końcówek listków. Jest srebrna od spodu. Różni się również wielkością, ponieważ ta bylica, która rośnie sobie tutaj u mnie w ogródku, w zeszłym roku miała dwa metry wysokości. Bylica piołun nigdy nie będzie taka duża. Polecam Wam bardzo na również dolegliwości ze strony układu pokarmowego. Ma bardzo szeroki zakres stosowania i przede wszystkim nie jest tak gorzka jak piołun. Jeśli też nie możecie jej sami nazbierać, bylica pospolita jest również w moim sklepie internetowym. Jest to również zioło niesterylizowane i przede wszystkim może być używana również jako przyprawa w kuchni, ponieważ ma dużo słabsze działanie niż piołun. Jest więc też bezpieczniejsza w stosowaniu. Zapraszam.